Z czasem, jak już pracuję tutaj 26 lat w Tarnobrzegu, wydaje mi się zawsze, że już niewiele więcej można będzie osiągnąć, natomiast rzeczywiście w tym roku wyzwanie jest bardzo wysokie. Zadebiutowaliśmy w rozgrywkach Champions League. Przed nami dopiero pierwszy sezon, ale chcielibyśmy się zadomowić w tych rozgrywkach na dłużej. I celowo zacząłem od tego wątku, bo funkcjonowanie na coraz wyższym poziomie sportowym wymaga coraz większych nakładów finansowych. Oczywiście w ślad za tym idzie również coraz większa promocja firm, które z nami współpracują, i oczywiście miasta, w którym funkcjonujemy. Natomiast każdy rok z racji naszych ambicji, bo nie chcemy być kopciuszkiem tylko w tych rozgrywkach Champions League. Ja zakładam, że w pierwszym sezonie, w tym, w którym w tej chwili jesteśmy, będziemy walczyli o nabranie doświadczeń, nie będziemy chcieli kontynuować rozgrywki również po fazie grupowej, a to jest równoznaczne z awansem do półfinału Champions League. Gdybyśmy tego celu nie osiągnęli, to myślę, że plan minimum już zrealizowaliśmy po wygraniu pierwszego meczu Champions League 3-0 z drużyną z Budapesztu i już zapewniliśmy naszemu klubowi, naszemu miastu, naszym sponsorom kontynuację rozgrywek europejskich po 1 stycznia, czyli w nowym roku też będziemy gościć wiele zacnych drużyn w Tarnobrzegu. Natomiast, tak jak wspomniałem, sprawy ekonomiczne są bardzo istotne, dlatego że poziom zawodniczek, poziom drużyny wynika przede wszystkim z pracy treningowej. Tą pracę treningową na tym poziomie, na którym my funkcjonujemy w naszej dyscyplinie sportu, nie można realizować tylko zamykając się na sali w Tarnobrzegu. Musimy mieć bardzo dużo kontaktów, od kontaktów z ojczyzną tenisa stołowego, z Chinami. Tam jest po prostu najlepszy na świecie trening i my tam często bywamy i moje zawodniczki często tam trenują. Po udział w zgrupowaniach zagranicznych, po start w cyklu turniejów World Tour, ale dzięki takiemu podejściu po pierwsze odnosimy sukcesy na niwie krajowej, czyli to jest ten temat kontynuacji zdobywania tytułów Mistrza Polski. Odnosimy sukcesy w rozgrywkach europejskich, skoro gramy w tych rozgrywkach Champions League, ale też nie ograniczamy się do Naszego działania drużynowego. Zawodniczki pięknie grają w swoich reprezentacjach w tej chwili na Mistrzostwach Europy w Schwechat. Naszym marzeniem po dwóch Igrzyskach Olimpijskich w Pekinie i Londynie jest udział naszych zawodniczek również w Rio de Janeiro w 2016 roku. A to wszystko jest właśnie związane z tą sprawą ekonomiczną. Dlatego kończąc już swoją wypowiedź, bardzo cieszę się, że nawiązaliśmy współpracę z panem Leszkiem Baciem, z panem prezesem Wojciechem Bystroniem. Pan prezes Leszek Bać ma w swojej przeszłości doświadczenia w tenisie stołowym. Jest to prezes Baćpolu. W strukturze Baćpolu funkcjonuje SPAR, ale oczywiście tutaj o szczegółach pan prezes Bystroń zapewne bardziej precyzyjnie wypowie się. Natomiast cieszę się, że do grona naszych mecenasów dołącza firma SPAR, a my ze swej strony zrobimy wszystko, żeby w tym aspekcie marketingowym nasi nowi mecenasi byli z nas zadowoleni.
Nasza grupa kapitałowa, w ramach której działamy jako SPAR, wspiera sport, polski sport już od wielu, wielu lat. Tak? Pan prezes Leszek Bać, można powiedzieć, że aktywnie grał w tenisa i wspierał od bardzo długiego okresu AZS Politechnika Rzeszowska, drużynę tenisa stołowego. Jesteśmy firmą, która stawia na jakość, która stawia na najlepszych i stąd to ta chęć nawiązania współpracy właśnie z tą drużyną, która ma te 22 tytuły w swoim dorobku i cieszymy się bardzo, że również my jako sponsor zostaliśmy zaakceptowani, bo do współpracy są potrzebne dwie strony. Tak? Także mam nadzieję, że ta współpraca będzie się rozwijała dobrze i nawet bardzo dobrze i następne tytuły będą tak samo naturalne jak do tej pory. Tak.
Ja bardzo się cieszę za każdym razem, ilekroć znajdują się prywatni przedsiębiorcy, osoby, które kochają sport i poza sukcesem osiągniętym w dziedzinie gospodarczej potrafią tym sukcesem podzielić się, wspierając dyscypliny sportu rozmaite. W tym przypadku jest to drużyna 22-krotnych mistrzyń Polski w tenisie stołowym. Ja myślę, że tutaj trener, jednocześnie wiceprezes KTS-u Zamek Tarnobrzeg Zbigniew Nęcek jest bardzo skromny, bo patrząc na formę dziewcząt, jakie prezentują na Mistrzostwach Europy, to nie wypada tego mówić trenerowi, ale zwykłemu kibicowi, laikowi tenisa stołowego, no można spodziewać się 18 października jakiejś minimalnej niespodzianki z Linzem, choć oczywiście Linz, drużyna austriacka, jest jednym z faworytów rozgrywek tegorocznej edycji Champions League. Szanowni Państwo, nieprzypadkowo znajdujemy się w Zamku Dzikowskim, ponieważ, tak jak Państwo pamiętacie, zgodnie ze strategią wspierania trzech naszych eksportowych dyscyplin sportu, to tenis stołowy najbardziej pasuje do kolebki naszej lokalnej państwowości, a więc zarania dziejów naszego miasta.
I cieszę się niezmiernie, że firma SPAR będzie jednym z tytularnych sponsorów od dnia dzisiejszego. Mam nadzieję, że panie prezesie, że państwo będziecie zadowoleni ze współpracy z drużyną KTS-u, Klubu Tenisa Stołowego Zamek Tarnobrzeg, i ta współpraca będzie kontynuowana. Bo to, co mówił trener, na pewno Mistrzostwo Polski to są jakby rzeczy naturalne, które oczekują kibice od tej drużyny, od dziewcząt podopiecznych trenera Zbigniewa Nęcka, ale już pięciokrotnie graliśmy w finale europejskich rozgrywek, stąd też te apetyty kibiców, miłośników celuloidowej piłeczki rosną, więc witamy w Tarnobrzegu. Dziękujemy za zainteresowanie się zespołem tak utytułowanym, chyba najbardziej utytułowanym, nawet nie chyba, jeśli chodzi o tenis stołowy, klubowy zespół w naszym kraju. I liczymy na długą, owocną, satysfakcjonującą obie strony współpracę.